Witam wszystkich. Firma ASDON ma dzisiaj przyjemność Państwu zaprezentować podnośnik w samochodzie osobowym, który przeznaczony jest dla osób niepełnosprawnych z dysfunkcją kończyn dolnych lub z dystrofią mięśniową. Urządzenie cechuje się tym, że sztyca zamontowana między, siedzisk-, między oparciem fotela kierowcy lub pasażera, a wykończeniem słupka wewnętrznego B. Po śrubie jeździ podnośnik w zależności od tego kształtu, jaki nam potrzebujemy. Tu w tym przypadku jest walec. E, urządzenie sterowane elektrycznie przyciskiem. Windujemy sobie do góry lub do dołu i za chwileczkę pokażemy, w jaki sposób to będzie pomagało osobie niepełnosprawnej lub z jakąkolwiek dysfunkcją kończyn dolnych wsiadać lub wysiadać z samochodu. To wszystko jest montowane i e, dostosowywane indywidualnie do potrzeb klienta w firmie ASDON. E, po wszelkie pytania, e, kwestie rozwiązań indywidualnych zapraszamy do kontaktu przez adres mailowy lub numer telefonu znajdujący się na stronie internetowej i do zapoznania się z resztą filmików, które są dostępne na Facebooku lub platformie YouTube. Dziękujemy.